Katarzyna Ciepielewska, dzień dobry. Dzisiaj Polska Wschodnia i Południowa Wschodnia są pod wpływem niżu i frontu atmosferycznego, ciepłego frontu, który przyniósł bardzo dużo chmur i bardzo dużo opadów deszczu. Na południowym wschodzie pada od godzin porannych, są to opady o charakterze ciągłym. W Lublinie spadło piętnaście litrów wody na metr kwadratowy, ale o wiele więcej spadło na Podkarpaciu i na Podhalu. Na Podhalu nawet zostało wydane ostrzeżenie drugiego stopnia hydrologiczne przez I M G W. Najwięcej deszczu spadło w Zakopanem, pięćdziesiąt jeden litrów wody na metr kwadratowy i to w ciągu sześciu godzin. Na Kasprowym czterdzieści siedem, w Zamościu dwadzieścia jeden litrów. I to jeszcze nie koniec. Cały czas pada na wschodzie. Opady pojawiły się również na Mazowszu i także w nocy spodziewamy się tych opadów od Mazowsza, Lubelszczyzny przez Podkarpacie aż po Małopolskę. W tych regionach może spaść nawet dwadzieścia trzydzieści litrów dodatkowego deszczu na każdy metr kwadratowy. Pojawią się opady również od Pomorza przez Wielkopolskę sięgające po Śląsk. Tutaj powinny być one jednak dużo słabsze. Na pozostałym obszarze noc będzie pogodna, ale chłodna, od jedenastu do czternastu stopni. W górach dzisiaj chłodno, w Zakopanem tylko dwanaście stopni i jeszcze noc również będzie chłodna, dodatkowo będzie mocniej wiało. Jak będzie jutro? Jutro powinno być już cieplej niż dzisiaj. Temperatura powinna wszędzie przekroczyć dwadzieścia stopni, o co dzisiaj było trudno. dwadzieścia stopni na Suwalszczyźnie i w Małopolsce, dwadzieścia trzy w centrum i na zachodzie. Na zachodzie i w centrum pogoda powinna być jutro najładniejsza, natomiast front atmosferyczny ułoży się jutro w linii od Pomorza przez Suwalszczyznę, Mazowsze, Lubelszczyznę, po Podkarpacie i Małopolskę. I tutaj jeszcze jutro będzie padać, ale nie powinny być to już tak mocne opady. Ciśnienie będzie rosło tysiąc trzy hektopaskale. Do zobaczenia.